Cześć w kolejnym filmiku. Dzisiaj zgodnie z tytułem opowiemy sobie troszkę o silniku Andoria 4C90. Chciałem Wam troszkę opowiedzieć o konstrukcji tego silnika, o jego budowie, bo nic takiego nie znalazłem na YouTubie, więc myślę, że warto. Może zanim zaczniemy, jeszcze kilka słów takiego wstępu. Dane techniczne ogólnie znane, czyli średnica cylindra 90 mm, skok tłoka 95. No a skoro o tłokach mowa, to mam tutaj właśnie tłok z tego silnika razem z korbowodem. Słuchajcie, jest to kawał tłoka. Taki zestaw razem z korbowodem waży 2,4 kg, także jest co wziąć w rękę, jak to się mówi. Tutaj komora spalania o dość takim charakterystycznym kształcie. Jest to normalna rzecz w silnikach diesla z komorą wirową, ale pokażę Wam dla porównania może, nie wiem, czy mi się to jakoś uda. Tutaj mam na przykład tłok od Junaka, on teraz, wiecie, pełni funkcję popielniczki. Natomiast myślę, że do takiego porównania wystarczy. No jest sporo mniejszy, telefon tak nie oddaje tej perspektywy, wiecie, o co chodzi. Ale jest to też kawał tłoka. I tu mam jeszcze tłok od Harley'a, który ma tę samą średnicę praktycznie, czyli tam coś koło 90 mm. I też jest spory, ale za to jest dużo niższy. No wiadomo, zupełnie inne zastosowanie tych części, ale tak po prostu jako ciekawostka. Moc tam w zależności od wersji wahała się tam od chyba 68 czy 70 koni do 102. W przypadku silnika adcr to było chyba 110 koni czy coś takiego. I tam momentu obrotowego w zależności tak samo od tam 100 chyba 47 do 230 czy 250 dla DCR-a. Andoria 4C90 w swoich założeniach miała być silnikiem nowoczesnym i faktycznie tak było. Wałek rozrządu w głowicy, napędzany paskiem zębatym w 75 roku, nie było się czego wstydzić. Natomiast najważniejsze założenia, jakie były stawiane przed tym silnikiem, to było to, że miał on zastąpić silnik S21, znany tam z Żuka, Nysy, Warszawy, Tarpana, jakichś łodzi motorowych. Chodziło o to, żeby po pierwsze mieścił się w komorze silnikowej Żuka, a po drugie, żeby jego charakterystyka zewnętrzna była możliwie zbliżona do silnika Żuka. W takim celu, żeby po prostu wystarczyło zamontować go w Żuku i można tym było jeździć, nie trzeba było zmieniać przełożeń w skrzyni biegów w tylnym moście.
Nawiasem mówiąc, no nie było to zbyt trudne zadanie, dlatego że no, silnik Żuka miał taką charakterystykę, można powiedzieć, mocno dieslowską. Nie kręcił się bardzo chętnie na obroty, tam nie wiem, moc miał chyba przy 4200 czy 4,5 tysiącach obrotów, jakoś tak. Więc moment też miał nisko, więc zrobienie diesla o takich parametrach no, nie było jakoś tam szczególnie skomplikowane. 4C90 czy też wersja z turbem 4CT90 napędzała nie tylko Żuka i Lublina, ale również wiele innych fantastycznych konstrukcji. Był to na przykład Honker, Aro 240, LDV Convoy, UAZ czy wreszcie Gazela. I tutaj w przypadku Gazeli no, jest taka opinia, zresztą chyba słuszna, że silnik Andorii to była najlepsza część zamontowana w tym samochodzie. Tutaj dodam tak od siebie, że słyszałem o Gazeli, która razem z ładunkiem ważyła prawie 5 ton, kolejne prawie 3 tony ciągnęła na haku i tak dzień w dzień, przy czym silnik nie był praktycznie w ogóle obsługiwany, rzadko kiedy kto tam zmieniał olej, tylko dolewał, a mimo tego ten silnik ciągle dawał radę. Ja się troszkę już nagadałem, także jeśli pozwolicie, to złapię sobie łyczka. Tutaj znalazłem ostatnio taką właśnie piersiówkę reklamującą Andrychów. Także wasze zdrowie. O Jezu, ktoś tam wody nalał, co to jest? Oznaczenie 4C90 możemy rozszyfrować w następujący sposób. 4 jest to liczba cylindrów, C oznacza, że jest to silnik wysokoprężny i 90, czyli średnica cylindra wyrażona w milimetrach. Wersja 4CT90 był to ten sam silnik, ale wyposażony w turbodoładowanie, o czym mówi nam literka T. 4CTI 90 oznacza, że silnik był wyposażony w intercooler. No i ostatnia wersja produkcyjna wyposażona w Common Rail i zwiększoną pojemność do 2,6 litra miałaby oznaczenie prawdopodobnie CTICR95, prawda? Bo ma Common Rail i tłok 95, ale nic takiego się nie stało i miała ona oznaczenie ADCR, czyli Andoria, a napiszemy Andoria Diesel Common Rail. Odmiany również były oznaczane literowo, czyli B to pompa Bosch, M to pompa Motorpal, E to, że spełnia euro, A to silnik trakcyjny, G do zespołów prądotwórczych i tak dalej. Także można sobie to wszystko rozkodować. Dobra, silnik mam już troszkę porozgrzebywany. Tutaj idzie pompa wody. W przypadku Żuka pompa wody miała jeszcze sprzęgło elektromagnetyczne do napędu wentylatora. W Lublinach było to już wiskoza i prawdopodobnie w ostatnich Lublinach z silnikiem ADCR był wentylator elektryczny, ale tutaj pewności nie mam, także możecie napisać w komentarzu, jeśli macie wiedzę na ten temat. Tutaj jakiś tam termostat. O, tutaj sobie już leżą. Tutaj w kwestii termostatu też było kilka rodzajów, bo ten akurat tutaj nie ma rurki, ale też są takie z rurką. W Żuku to było do przodu wysunięte. Tu mógł być tam jakiś jeden czujnik, mogły być dwa. Także tutaj jest bardzo wiele odmian wszystkiego. Też były dwa rodzaje tego koła zmiennego zmiany kąta tam wtrysku. Silniki wyposażone w pompę wtryskową Boscha nie miały już tego zmieniacza kąta na kole zębatym. Inny był również wałek napędu samej pompy, także są to elementy niewymienne. Wszystko jest na razie brudne, bo będzie wiadomo uszczelniany silnik. Tutaj fajne rozwiązanie, czyli pompa oleju o zazębieniu wewnętrznym napędzana bezpośrednio z wału. Bardzo lubię to rozwiązanie. Pompa oleju już umyta. To jest prawdziwa pompa, nie jakaś tam pompka, naprawdę kawał skurczybyka, napędzana bezpośrednio z wału. Bardzo lubię to rozwiązanie, ponieważ nie ma żadnych dodatkowych łańcuszków kół zębatych, które tam generują hałas i pogarszają osiągi. Natomiast najciekawszy z tego wszystkiego jest ten zawór tutaj zwrotny. Zobaczcie, trzy o-ringi, dość mocna sprężyna. Działa to mniej więcej tak, że tu jest ten kanał, którym zasysa olej ze smoka. Tym kanałem tutaj olej wychodzi do smarowania wału. Tym chyba idzie na głowicę i na pompę tam wtryskową, co nie? Ale najlepszy numer jest w środku. Tutaj obok przebiega kanał, którym nadmiar ciśnienia wraca do zasilania pompy. I tego rozwiązania akurat nie lubię, bo można by go tam zaślepić, tutaj gdzieś zrobić otwór, żeby sikało, wiecie, do wnętrza silnika, chociaż nie wiem, czy tu jest na tyle miejsca w bloku, pewnie nie. Natomiast najlepszy jest ten malutki otworek tutaj, ponieważ nim olej przy pomocy rozbryzgu wpada tutaj sobie do tej przestrzeni.
I później tymi malutkimi tutaj otwórkami smaruje ten tłoczek, który tutaj chodzi na sprężynie od góry. Także konstruktorzy sobie zadali sporo trudu, żeby coś takiego wymyślić, zaprojektować, a później jeszcze to zrobić. No myślę, że trochę przesadzili w tym konkretnym elemencie.
Po narkotykach byli.
Natomiast tutaj już troszkę mniej, czyli wszystkie kolektory po jednej stronie. I na przykład o, tutaj mamy nadstawkę z wałkiem rozrządu już rozkręconą. Z jednej strony super, bo każdy tutaj jakby para tych zaworów jest podparta w osobnej podporze, to wszystko jest bardzo takie solidne, ale z drugiej strony jest to poprzykręcane na ten płaski klucz, bo nie da się podejść nasadką normalnie. Tak. Tutaj mamy pokrywę zaworów. To jest taki wczesny Lublin, dlatego że wlew oleju jest na niej i z przodu silnika. Były też wlewy oleju z tyłu w Żuku, były pokrywy bez w ogóle wlewu. I wtedy wlew oleju był odpowiednio tutaj gdzieś na tej nasadzie wałka, albo w starszych wersjach też tutaj była wprowadzona odma. Kolektor też ze starej wersji turbo, taki okrągły, później były też z wlotem powietrza tutaj, wiecie, od przodu silnika w tym miejscu. Były później takie grubsze, także tutaj każda część jest zupełnie inna. No i tak zwana klawiatura w pełnej krasie. Tutaj na uwagę zwracają takie sprężynki agrafkowe, które dociskają dźwigienkę do tej śruby regulacyjnej w takim celu, żeby ona po prostu nie podskakiwała, nie wpadała w rezonans i nie hałasowała. I tutaj jeszcze na końcach zaworów są takie tabletki, takie, nie wiem jak to powiedzieć, ale wiecie o co chodzi, żeby się zawór nie rozklepywał. Kolejny element, który zwiększa wagę. No i tutaj patrząc na te śruby regulacyjne, aż się prosi, żeby tu były popychacze hydrauliczne, no ale niestety Andrychów nie wpadł na ten pomysł. No i dobra, głowica uwolniona. Uważaj, bo jest ciężka, to żeliwny odlew. Wszystkie?
Śruba została, jak uwolniona?
O kurde. No dobra, to będzie dubel. No i dobra, chwila prawdy. Andrzeju, bierz z mojego i do swojego przekładaj.
Nie no. Drugi dubel i...
Dubel numer 3, teraz już odkręcona naprawdę. Zobaczmy, co tam jest w środku.
Pięknie wygląda.
No nie jest.
Komora wirowa wypadła.
A. Dobra. Czekaj, najważniejsze, czy nie jest pęknięta między zaworami.
Nie, no to będzie żyło.
Elegancko.
No, blok jest tulejowy, tutaj widać, że tuleja wystaje. Bloki były co najmniej w dwóch wariantach, bo były właśnie z tulejami wymiennymi, były bez tulei. I były też takie, które miały, teraz nie widać, odpowietrzenie silnika i bagnet wchodzący w blok silnika, a późniejsze wersje miały bagnet w miskę olejową, także wszystkie.
To ile tych wersji było?
Tutaj jeszcze parę uwag odnośnie bloku. Zwróćcie uwagę, jak szeroki jest płaszcz wodny, jak duże są odstępy między cylindrami. No to by mogło mówić o tym, że Lublin nie boi się dużych obciążeń. Kolejna sprawa to tak jakby 6 śrub na jeden jakby cylinder przypadający, co też jest dość mocnym rozwiązaniem, ale nie chroni to jednak konstrukcji z Andrychowa przed wyciekami, również spod głowicy. Jeszcze szybki rzut oka na wał korbowy. Nie wiem, czy to widać, jakie to jest duże, ale tak w porównaniu z ręką, no naprawdę jest to wszystko solidne. Ta rura od smoka też jaka gruba, zobaczcie, to nie jest mała rureczka, to jest kawał rury. Także tak to wygląda w środku mniej więcej. Wszystko to jest bardzo solidne. Tutaj panewki korbowe mają praktycznie takie same wymiary jak w Ursusie C360, także jest przygotowany do dużych obciążeń. Myślę, że można by go podrasować. Andoria była zaprojektowana w ten sposób, że miała powstać wersja również trzycylindrowa i pięciocylindrowa i stąd właśnie ten wał jest dość duży, również taki masywny jest wałek rozrządu. Chodziło o wytrzymałość na drgania skrętne, żeby te elementy w wersji pięciocylindrowej po prostu dawały radę. No niestety nic z tych planów nie wyszło, także możecie użyć wyobraźni i wyobrazić sobie, jak super jeździłoby się Lublinem czy jakimś innym wozem, który miałby taką pięciocylindrową Andorię. Miała ona by wówczas powiedzmy 3 litry pojemności. Jak fajnie by to brzmiało. No już nie mówiąc o takim silniku ADCR, który miałby tych cylindrów 5. Byłoby to naprawdę super. Dobra, to teraz kilka słów o głowicy. Od głowicy tak naprawdę zawsze zależy najwięcej w silniku. Także spójrzmy, co mamy w Andorii. Głowica w całej swojej okazałości. Budowy takiej dosyć normalnej, można powiedzieć. Dwa zawory na cylinder, komora wirowa. Tutaj jak widzicie, o, jedna komora wypadła. Jest to komora projektowana przez firmę Ricardo, która miała wielkie sukcesy na tym polu, także tutaj Andoria i w ogóle polskie władze bardzo się tym chwaliły, że komory spalania były projektowane przez firmę Ricardo. O, tutaj każda, jak się przyjrzycie, One już były punktowane, bo już się kiedyś ruszały. Widać takie pęknięcia. Tutaj tak samo. Tutaj, tutaj. Ta też jest pęknięta. Tutaj myślę, że to widać te pęknięcia. O, takie różki się zrobiły, taki diabełek. <laughs> O, jedno, drugie. One są do wymiany, to nawet nie ulega wątpliwości. Jedną ręką to trochę ciężko, ale zawory okazały się w super stanie, nie ma żadnego luzu na prowadnicach. Ale nie to jest dzisiaj dla mnie najciekawsze, najistotniejsze. A tak jak mówiłem wcześniej, kolektory są po jednej stronie głowicy. Jest to dopuszczalne rozwiązanie, nie ma się co czepiać. Ja tego osobiście nie lubię, zwłaszcza gdy oba kolektory są przykręcane tymi samymi śrubami. No to i uszczelnić to jest problem i później jak się chce zdjąć tylko jeden z kolektorów, to i tak trzeba ściągać dwa, więc głupiego robota. Natomiast no, na uwagę zwraca, jak dopasowana czy też niedopasowana jest uszczelka tych kolektorów. No powiem Wam, że w UAZ-ie było to zrobione dużo lepiej. Tutaj jestem naprawdę, naprawdę rozczarowany. Sobie zrobię próbę szczelności zaworów, a później to rozepniemy i zobaczymy, jak kanały wyglądają w swojej dalszej części. Do rozpięcia zaworów użyję takiego oto przyrządu. Pożyczyłem go na chwilę 15 lat temu od mojego kumpla Grześka, także Grzesiu, obiecuję, że niedługo Ci go oddam. To wykonał ten przyrząd jego tata i tutaj wprawni obserwatorzy już na pewno rozpoznali takie ucho, co było na silnikach Malucha, żeby go tam sobie gdzieś podwiesić. No jak widzicie, uszczelniacze były uprzejme opuścić swoje miejsce, w którym powinny siedzieć, ale to dobrze, to będzie mniej roboty ze zdejmowaniem ich. Silnik Andoria 4CT90, silnik o aspiracjach sportowych i zaraz Wam to udowodnię. Tutaj wszyscy fani tuningu w tym momencie już na pewno sobie myślą, ale bym tutaj portingował kanały, co bardziej tacy ogarnięci już myślą o pocienianiu zaworów albo zmianie kąta przylgni zaworowej. Ale no muszę Was rozczarować, fabryka już o tym pomyślała i zrobiła to za Was, patrzcie. Zawory, zwłaszcza zawór ssący. Nie wiem, czy to widać gołym okiem, ale wiecie, tutaj kąt przylgni to jest tam 60 stopni, w przeciwieństwie do wydechu, który ma 45 normalnie.
Jest to rozwiązanie sportowe, które poprawia przepływ powietrza, ale też gorzej się uszczelnia. Kolejna sprawa, ten zawór jest dość brudny, ale jak się przyjrzycie, on w tym miejscu jest węższy niż na trzonku, co również ma poprawiać przepływ powietrza. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Po prostu o. W tym momencie, gdy zawór jest otwarty, jego mniejsza tutaj średnica powoduje, że pole tego przepływu jest większe, co wpływa pozytywnie na napełnienie. Kolejną sprawą, na którą warto zwrócić uwagę, jest kształt prowadnicy zaworowej ssącej. Kurczę, czemu to się... Ona tutaj jest sfazowana w taki, wiecie, w taki kształt jakby stożka, właśnie po to, żeby zmniejszyć opór powietrza. Kanał ma formę, powiedziałbym, dość dziwną. Tutaj z prawej strony, tam gdzie ten cień jest takie jakby rozszerzenie. On minimalnie tak jakby idzie od boku, czyli taki teoretycznie ma kształt lekko, lekko wirowy, ale tak powiedziałbym, że nie do końca. Tutaj mam nadzieję, że to widać, jest coś takiego w stylu takiego, wiecie, tutaj zrobiony taki ala niby zawijas, że to teoretycznie powinno powodować zawirowanie powietrza i lepsze napełnienie cylindra w średnich i niskich obrotach. Kanały ssące całkiem spore, zaraz zobaczymy, ile tutaj jest średniny tej szerokości, bo one są kwadratowe. No tak przypuśćmy, że 38, w tę stronę będzie troszkę więcej, 42, czyli są takie lekko, lekko prostokątne. Także jeżeli uwzględnimy powierzchnię przekroju gniazda zaworowego, odejmując jeszcze nóżkę zaworu, to kanały są zrobione z dużym zapasem i tutaj nie ma mowy o jakimś wąskim gardle. Nawet wręcz przeciwnie, powiedziałbym, że przy niskich i średnich obrotach to nawet trochę słabo wpływa na napełnienie. No ale w wersji z turbem już nie ma problemu, turbo nam, że tak powiem, nadmucha. No jak na sportowy silnik o takich wysokoobrotowych aspiracjach pojedyncza sprężyna zaworowa to jest dość takie, bym powiedział, dziwne. Tutaj mamy miskę olejową z Lublina dwójki z turbem. Tak jak widzicie, Zbiornik oleju jest, no tutaj jest przód silnika, co nie? W przedniej części silnika. Tutaj przechodzi przednia oś. Tutaj mamy spływ oleju z turbo. Natomiast w późniejszych wersjach w tym miejscu tutaj jeszcze było miejsce na bagnet. W przypadku Żuka ten zbiornik był z tyłu, miska miała tak jakby, wiecie, odwrotny kształt, dlatego że w Żuku silnik był cofnięty nieco do tyłu, podobnie zresztą jak w Uazie i chyba w Aro. Ale tutaj już pewności takiej nie mam. W Gazeli było tak samo jak w Lublinie. Przykład mamy obudowę sprzęgła. Ona z tej strony jest przykręcana do bloku silnika. Tutaj mamy miejsce na rozrusznik. I dopiero do tych szpilek jest przykręcana skrzynia biegów. No takie rozwiązanie, powiedziałbym, częściej widywane w ciężarówkach niż w samochodach takich osobowych czy lekko dostawczych, no nie? Nie ma w tym nic złego. Kolejny po prostu taki aluminiowy odlew. Tutaj widać, że była jakaś tam zmiana konstrukcyjna, dlatego jest przebity numer części na taki jak pasuje. To jest fabrycznie zrobione stop AK9. No, waży to cacko, myślę, że ze 4 kg. Łapa silnika. Tutaj widzicie, że ona już pękła i nie jest to odosobniony przypadek, także warto kontrolować stan owych łap, żeby później nie zbierać silnika z podłogi. W Żukach te łapy miały troszkę inny kształt, bo tam silnik był inaczej zamocowany, także też warto o tym pamiętać. To jest łapa do Lublina. No dobra, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek okazał się interesujący. Jeśli macie coś do dodania w temacie silnika Andoria, to śmiało piszcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam i do następnego razu.